Tytuł pierwszej prezentacji jest: czy raporty M A K i K B W L L P są wiarygodne. Tak, telekonferencja jest czwartą z rzędu i chciałbym, ze względu na to, że jest wiele osób, które nie miały możliwości i nie mogły zobaczyć wcześniejszych naszych prezentacji, chciałbym zrobić podsumowanie tego, co do, do tej pory powiedzieliśmy i coś, co zespoliłoby te poprzednie prezentacje i pozwoliło spojrzeć na oba raporty z troszeczkę innej perspektywy. W międzyczasie też doszło trochę nowych informacji, które uzupełniłem już w, tych, w tej zestawionej prezentacji z tych trzech poprzednich. Po pierwsze, wiemy już bardzo dobrze, że popełniono bardzo wiele błędów na samym początku przy badaniu i zabezpieczeniu miejsca katastrofy. Wiemy, że nie wypełniono wielu podstawowych, wymaganych czynności przez, zgodnie z załącznikiem numer trzynaście Konwencji Chicagowskiej. Opisane są czynności, które powinny, w tym informacji do tego załącznika, opisane są czynności, które powinny być wykonane. Oprócz tego jest wielki dokument, który mówi, jak powinny być wykonane sekcje zwłok. Wiemy dzisiaj, że tego nie dopełniono. Zaniedbano, zaniedbano bardzo wielu rzeczy. Tu tylko kilka fotografii, które pokazują, jaki był dostęp do miejsca katastrofy w pierwszej chwili, że nawet y, widać na zdjęciu chłopca, który bierze jakąś część samolotu na pamiątkę. Ale przede wszystkim, oprócz tych wszystkich rzeczy, myśmy się później dowiedzieli ze zdjęć satelitarnych, że te zabezpieczenie dotyczy, dotyczyło również dużych części samolotu. Proszę zobaczyć na zdjęcie z jedenastego kwietnia satelitarne i położenie lewego statecznika samolotu, który jest w odległości około sześćdziesięciu do siedemdziesięciu metrów od miejsca, pierwszego miejsca uderzenia w ziemię. I proszę zobaczyć na pozycję tego statecznika na zdjęciu z dwunastego kwietnia. Ten statecznik przewędrował. Nie, chyba nie będziemy podejrzewali, że, że mógł wiatr przewiać tak wielką część. Co ciekawsze, na, swoich, na swoim raporcie ze zdjęć dokonanych z oblotu terenu katastrofy Komisja M A K zaznacza położenie statecznika nie z jedenastego kwietnia, ale z dnia dwunastego kwietnia. Zdjęć, zdjęcia te są prezentowane tylko w raporcie M A K, ponieważ w raporcie K B W, raporcie Millera tych zdjęć nie ma, ponieważ nikt z komisji Millera nie uczestniczył w oblocie terenu katastrofy. Same wykresy przedstawione. Proszę zobaczyć, że wykresy przedstawione w raporcie M A K zawierają dziwną, szarą strefę w miejscu najbardziej interesującym, czyli w miejscu, w którym wydarzyła się najistotniejsza część katastrofy. Wyjaśniła się ta sprawa, gdy porównaliśmy to z wcześniejszym raportem Komisji M A K z wypadku w Permie trzynastego września dwa tysiące ósmego roku, gdzie są nie tylko linie, ale są naniesione punkty odczytów. Okazuje się, że te szare linie to są miejsca, gdzie nie ma odczytów. Jeden i drugi wykres przygotowane zostały przy pomocy tego samego programu, programu WinARM trzydzieści dwa, który pos-, pozwala usuwać punkty, które, y, obsługujący ten program uzna za, od-, za zbyt odbiegające i obarczone zbyt dużym błędem. Natomiast yy, osobna, yy, osobny komentarz wymaga się wykresom przedstawionym przez yy, Komisję Millera. Proszę Państwa, yy, żadnemu ze swoich studentów takiej pracy, yy, pracy z takiego sprawozdania z badań nie zaliczyłbym. Ja myślę, że nawet w szkole średniej taki, taki sposób demonstracji wyników nie byłby przyjęty przez, przez nauczyciela. Interesującą rzeczą jest yy, rozkład alarmów T A W S i F M S, którym poświęciliśmy największą uwagę. Zwróciło naszą uwagę to, że rap-, zarówno raport M A K, jak i raport Millera milczy całkowicie o ostatnim zapisie T A W S. Nie ma o nim żadnych informacji w analizie jedne, w analizach przedstawionych przez jeden i drugi raport. Dopiero później, <clears throat> przepraszam, po kilku miesiącach pojawiło się, pojawił się raport do protokołu, w którym jest przedstawiony odczyt wszystkich alarmów T A W S i dopiero tam możemy znaleźć w, w tym odczycie dane dotyczące T A W S-u trzydziestego ósmego. Proszę teraz zobaczyć na y, bardzo znamienną rzecz. Na zdjęciu satelitarnym, satelitarnym z kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku położenie, prawie w centrum tego zdjęcia, mamy położenie T A W S-u trzydziestego ósmego, które jest bardzo blisko skrzyd-, urwanej końcówki skrzydła i to samo zdjęcie z czerwca. Proszę zauważyć, że cały teren wokół tego T A W S-u, drzewa zostały wycięte, trawa została wypalona. Jako przyczynę tego podano oczyszcze-, przygotowanie i y, zgodnie z wymogami międzynarodowych organizacji lotniczych oczyszczenie podejścia do lotniska z, y, z wysokich, wysokich drzew i przeszkód, które by mogły przeszkadzać w podejściu do lotniska. Dlaczego akurat tutaj wycięto, kiedy widać, że wcześniej i później pozostawiono drzewa, to już pozostaje tajemnicą tych, którzy podjęli taką decyzję. Mówiłem w jednym ze swoich poprzednich prezentacji, że o, o, analiza ostatnich sekund lotu Tu sto pięćdziesiąt cztery przy podejściu do lądowania w raporcie Millera oparta została na zdjęciu fotoamatora ze Smoleńska, zdjęciu wykonanego trzynastego kwietnia. Tu jest zdjęcie, na górze jest zdjęcie z raportu M A C z zaznaczonymi, zaznaczonym położeniem samolotu, jego lewego skrzydła, lewego statecznika i tutaj końcówki lewego skrzydła już przy pochyleniu dziewięćdziesiąt stopni. Na dole jest fragment oryginalnego zdjęcia Amielina. W raporcie Millera posłużono się nie tylko fragmentem zdjęcia, ale posłużono się którąś z kolei kopią z kopii. Proszę zobaczyć, że jakość nawet tego fragmentu zdjęcia Amielina jest wielokrotnie lepsza od tej, którą zaprezentowano nam w raporcie Millera. Jak wygląda prawdziwe zdjęcie Amielina i jak wygląda położenie samolotu według tych linii i położeń, które wyrysował, wyrysowane zostały w raporcie Millera. Proszę zobaczyć. To jest ten interesujący nas fragment. To jest całe zdjęcie Amielina dostępne w internecie od początku. I tu jest naniesiony w skali samolot Tu sto pięćdziesiąt cztery. Naniesiony jest w bardzo dokładnej skali, dlatego że te dwa obiekty Budka przy parkingu i y, miejsce ustronne widoczne są na zdjęciu satelitarnym i można dokładnie wyznaczyć ze zdjęcia satelitarnego odległość tych między tymi dwoma obiektami. Wynosi ona szesnaście i jeden dziesiątych metra, dlatego można było w skali przyłożyć samolot. Proszę zobaczyć. Już nawet nie jest interesujące to, że prawdopodobnie zahaczyłby przy położeniu sześćdziesięciu stopni, sześćdziesięciu pięciu stopni. Samolot zahaczył, mógł zahaczyć o ziemię, ale najbardziej uderzającą jest rzeczą to, że samolot wznosi się do góry, będąc w takim przechyle i zwiększając, zwiększając przechylenie na lewe skrzydło. Jest to absolutnie wbrew jakimkolwiek własnościom fizycznym i aerodynamicznym samolotu. W związku z ostatnio przedstawionym odczytem, nowym odczytem z Krakowskiego Instytutu zapisów z kokpitu samolotu pojawiła się, pojawiły się dwie rzeczy. Po pierwsze, pojawiła się taka rzecz, że czas katastrofy i ostatni dźwięk podany jest w, w odczycie z Krakowa, podana jest godzina ósma czterdzieści jeden siedem i cztery dziesiąte. Oczywiście popatrzmy teraz na to czas katastrofy, który podaje raport M A C i który podaje raport Millera. Raport M A C podaje, że katastrofa zdarzyła się o godzinie dziesiątej czterdzieści jeden zero sześć i pół. Przy czym ostatni zapis T A W S ma miejsce o godzinie, o godzinie dziesiątej czterdzieści jeden zero dwa, natomiast zamrożenie F M S o godzinie, godzinie dziesiątej czterdzieści jeden i pięć sekund. To jest około półtorej sekundy, czy około, około półtorej sekundy przed pierwszym uderzeniem w ziemię. Zobaczmy, jak ta sytuacja wygląda w raporcie Millera. Proszę Państwa, w raporcie Millera według czasu uniwersalnego T A W S czwarty jest o godzinie szóstej czterdzieści czterdzieści dziewięć, T A W S Natomiast to był T A W S poprzedni. T A W S piąty jest szósta czterdzieści jeden zero pięć. Natomiast F M S, zamrożenie F M S jest o godzinie szóstej czterdzieści jeden zero osiem, czyli pół sekundy po czasie pierwszego uderzenia w ziemię. Z odczytu F M S wiemy, że samolot wówczas był na wysokości piętnastu metrów i miał prędkość dwieście siedemdziesiąt kilometrów. Przypominam jeszcze raz, pół sekundy po uderzeniu samolot ma nadal prędkość dwieście siedemdziesiąt kilometrów na, na godzinę. Nie należy się chyba zatem dziwić, że ostatnim T A W S-em, który jest podany w raporcie Millera, jest T A W S trzydziesty siódmy. Nie ma ani T A W S-a trzydziestego ósmego, który jest około siedemdziesięciu metrów za brzozą. Tu jest brzoz-, zderzenie z brzozą. W tym miejscu mniej więcej jest T A W S trzydziesty ósmy i w tym miejscu jest zamrożenie F M S-a. I te dwa zdarzenia nie są naniesione. One się całkowicie nie zgadzają z tym, co podaje komisja Millera.